Dwa słowa o katalizatorach w pilarkach. Po co? Nie wiem, po prostu nowa piła. Wypaliłem nią może pół zbiornika, a tu od spodu nie dało się złapać. Było tak gorące, jak odkręciłem korek od oleju, to leciała aż para. Zmieniłem na tani tłumik i jest różnica. Naprawdę jest różnica. Wypaliłem niecałe dwa zbiorniki, a tłok jest brązowy. I naprawdę piła się grzała. Po co robić coś? Po co robić tak sprzęt, żeby ten sprzęt się szybciej psuł?